Program Homestyler to bardzo rozbudowane narzędzie do tworzenia wizualizacji wnętrz. Jest to program, z którego sami korzystamy, chętnie go polecamy i co więcej, jest to program, który stale się rozwija. Dlatego w tym nagraniu podpowiem Wam o 5 funkcjach, które nie są tak znane, a potrafią wycisnąć z niego siódme cytrynki. Co? A dziś chciałbym pokazać Wam 5 nieco ukrytych funkcji tego programu, które zdecydowanie warto znać. Zaczynamy! Interaktywne obiekty. Interaktywne obiekty to wyjątkowa grupa modeli, która jest dostępna w programie Homestyler. Te obiekty potrafią ze sobą inteligentnie współdziałać. Polega to na tym, że na przykład gdybyśmy chcieli położyć jeden obiekt na drugim, to używając standardowych modeli często to będzie wyglądało dosyć nienaturalnie. Natomiast w przypadku interaktywnych obiektów te obiekty potrafią ze sobą tak jakby współpracować. Korzystając z tych obiektów oraz używając specjalnej funkcji kładzenia ich na innych obiektach, program w sposób inteligentny próbuje zasymulować ich położenie. Dzięki temu, wykorzystując interaktywne obiekty, jesteśmy w stanie osiągać bardziej naturalne wizualizacje wnętrz. Siatka fotograficzna. Osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z tworzeniem wizualizacji wnętrz, często ma problemy z tworzeniem odpowiednich kadrów. I tu pojawia się możliwość włączenia siatki fotograficznej w trybie renderowania. Widoczność siatki możemy włączyć, będąc w trybie renderu. Do wyboru mamy klasyczną siatkę według reguły trójpodziału oraz siatkę według reguły złotego podziału. Siatka będzie nam pomagać w planowaniu naszych kadrów. Przykładowo możemy wykorzystać tak zwane mocne punkty w kadrze, czyli miejsca przecięcia się linii. To właśnie w tych miejscach będziemy najbardziej skupiać nasz wzrok, dlatego warto zadbać, aby widoczne tam elementy nie były przypadkowe. Uruchomienie siatki fotograficznej jest bardzo proste, a jednocześnie potrafi znacząco wspomóc kadrowanie naszych wizualizacji, dlatego warto z tego rozwiązania korzystać. Automatycznie stylizowany sufit. Sufity belkowane, sufity ze sztukaterią, sufity z widoczną instalacją. Jeszcze do niedawna te wszystkie rozwiązania trzeba było wprowadzać ręcznie do programu. Natomiast dzięki automatycznym funkcjom możemy zrobić tego typu sufit po prostu za jednym kliknięciem. Funkcję możemy włączyć po kliknięciu na sufit i wybrania z pasku kontekstowego ikony Custom Ceiling. W tym trybie możemy ręcznie edytować sufit lub użyć przygotowanych wzorów, które automatycznie dostosowują się do naszego wnętrza. Wystarczy wybrać interesujący nas wzór, przenieść go na sufit i gotowe.
Niestety, jak w każdym procesie automatycznym, to znacząco skraca czas pracy, natomiast nie mamy wpływu na każdy detal naszego sufitu. Dlatego, jeżeli zależy Wam na bardziej precyzyjnym rozmieszczeniu beretów elementów na suficie, nadal sugeruję żmudną, lecz precyzyjną ręczną pracę. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć, jak dane rozwiązanie będzie wyglądało w Waszym wnętrzu, nie poświęcając temu zbyt wiele czasu, to faktycznie warto testować przeróżne funkcje automatycznych sufitów. Animacja początkowa w panoramie. Pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz, dlatego warto zadbać o to, aby zwalała z nóg. W programie Homestyler możemy wykonywać panoramy wnętrz, czyli wizualizacje, po których możemy się swobodnie rozglądać. Samą panoramę możemy też delikatnie podkręcić wspomnianą animacją początkową. Wystarczy, że będąc w panoramie klikniemy na przycisk Edit, następnie wejdziemy w ustawienia i tam zaznaczymy opcję Opening Animation. Teraz, gdy otworzymy panoramę, to najpierw wlecimy do wnętrza. Niby mały drobiazg, a jakże efektowny. Animacje mebli w trybie wideo. Jak już jesteśmy przy ciekawych efektach, to jeszcze warto wspomnieć o różnych opcjach animowania modeli w trybie wideo. Po przejściu do trybu wideo i wykonaniu statycznego kadru lub ścieżki możemy włączyć Grow Effect, czyli efekt wyrastających na naszych oczach modeli mebli. Nadaje to taki telewizyjno-filmowy efekt znany z programów wnętrzarskich. Jednak to nie wszystko. Samą animację tych modeli możemy modyfikować i sprawiać, aby jedne wyskakiwały, inne się obracały, a jeszcze inne robiły coś innego. Idąc dalej i przechodząc do trybu zaawansowanego, możemy otworzyć okno linii czasu, czyli zobaczyć nasze nagranie z naniesionymi animacjami w czasie. I jak się pewnie już domyślacie, również i w tym widoku możemy modyfikować modele, przyspieszając lub zwalniając ich animacje oraz planować czas ich pojawienia. To wszystko sprawia, że możemy bardzo precyzyjnie wyreżyserować nasz film, który wykonamy w programie Homestyler na naszym projekcie wnętrz. I to była moja lista 5 mniej znanych, ale bardzo ciekawych funkcji w programie Homestyler. Koniecznie dajcie znać, czy znaliście te funkcje, a może znacie jakieś inne ciekawe funkcje, śmiało podzielcie się nimi w komentarzu. A jeśli chcecie poznać wszystkie sekrety programu Homestyler, to koniecznie sprawdźcie nasz pierwszy w Polsce kurs projektowania wnętrz w programie Homestyler. Tymczasem życzę Wam tworzenia wspaniałych wnętrz, koniecznie dzielcie się nimi z całym światem, bo jak zawsze powtarzamy, wnętrza to radość.